Naprawdę będziemy płynąć, to nie są żarty. <laughs> Tu nikt nie żartuje.
Nie żartuję, jest poważny sływ.
Tak, tu nie ma miętkiej gry. I tu są same Mikołaje. I to są naprawdę starsi, dorośli, podobno porządni ludzie normalni. Nie wiem.
Porządni podobno.
A co ty, Jelonku, żeś wylazł z lasu?
Porządni podobno normalni.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Naprawdę będziemy płynąć. No, wszyscy Mikołajowie już są. I będziemy startować. Tylko robimy wspólne zdjęcie najpierw. Nieźle. No i ruszamy.
No chodź.
Chodzę. Czekaj. Poczekaj, Łukaszek.
Ja trzymam, no.
O! Poczekaj, poczekaj! O! No wlazła, wlazła.
Tylko nie rusza się, niech się nie rusza.
Dobra. Łukaszek mnie pcha. Boże.
Niech się nie rusza.
Nie rusza się. Osoba się nie rusza. Łukaszek, siedzisz?
No.
Hardcore. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Senia, teraz to już wiesz co.
W czerwonym coś my. Łukaszek, mógłbyś się nie kręcić? Manuela, papa.
Czekaj, próbuję się wykręcić tą. O, poczekaj,
Nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
Tutaj bokiem wysforować przez ten głaz.
Dobra. Dobra. Dobra.
Już? Płyniemy?
To już mam.
Łukaszek, nie kręcimy się.
Dobra.
Dobra. Już? O Jezu. Płyniemy, słuchajcie. Na razie jest dobrze. Na razie przeżyliśmy. O. Ja mam tu trochę ciasnawo, ale...
Jasno?
No, bo ja mam długie nogi jak modelka. <laughs> Reszta już wypływa tam. No. Leci. <laughs> Tak. Tak, tak. No i muszę wam powiedzieć, że tu są wszyscy naprawdę normalni. <laughs>
O, uwaga, uważaj, uważaj.
Uwaga! <laughs> Ja, Łukaszek, ale jest z nurtem czy nie? Co my robimy? Ratunku! Tam, zobaczcie, no a oni na supach. Niesamowite to jest w ogóle. Co tu się dzieje?
Trzeba daleko jechać, nie?
Trochę się oddalaliśmy.
Żeby było fajnie.
Maruś, machaj!
Wracamy. My to lubimy inaczej, co?
<laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. W ogóle zobaczcie. O, wariaty.
Co? Dobra.
Nie, nic się nikt nie, za nic się nie łapiemy.
Dawaj, dawaj. Złap tam za wiosło. O, zobacz.
<laughs>
Ktoś tu wjechał.
No, co? Co?
Dotarliśmy?
<laughs>
Kurde, ale fajnie.
Nawet ciepło, nie?
No kurczę, ty jesteś.
Cieplutko jest, powiem wam. Ale w rękawiczkach wszyscy. Łukaszek, w te szuweniry nie wjeżdżaj.
Szuwariri? Szuwariri?
My za Manuelą gonimy Manuelę. Startujemy. Już wszyscy zeszli na wodę. Wszyscy Mikołajkowie są. Cała za nami brygada. I płyniemy. Zobaczcie, jak fajnie wiosłują.
Wiosłują do wody.
Równiutko. Mój Łukanio też fajnie wiosłuje. O. Maruś z Jackiem. Mówię z Jackiem, z Jaśkiem, a Piotruś z Antkiem. No, wpływamy w wąską szczelinę, słuchajcie. Łukaszek, prostuj. Uważaj.
Spoko, spoko.
Czekaj, wiosło tu. No. Dobra.
O, nagraj ten lód.
Gdzie jest lód?
Uważaj, bo pod nim.
O Jezu, to jest, no tak, bo to jest sztywne, zamarznięte. Zobaczcie, ile jest lodu. Dobra.
No, tu lód, zobacz, zobacz, zobacz.
No widzę. Możesz, żebyśmy nie wpadli w te konary. Dobra, wypływamy z gardzieli. Z gardzieli wypływamy. Ledwo żywi. Mógłby śnieg spaść, nie?
No.
<laughs> Śnieżyca, żeby nas tutaj zastała.
Ale niewykluczone to jest. Nie rób.
Że śnieg?
No.
Płyniemy dalej. Proszę, herbatka jest? Jest. Płyniemy. 16 godzina płynięcia na kajakach, ale wszyscy dajemy radę. Dwa razy mieliśmy już pod górę, ale dajemy radę.
Idę sobie.
Nie jest w ogóle zimno, ten lód tutaj to jest imitacja.
Ty, Antek, ale żeś mnie kurna zmoczył, ty.
26 godzina na kajakach. <laughs>
Dajemy radę.
Dajemy radę. I mieliśmy 2 razy pod górę już.
Teraz mamy z górki.
Teraz mamy z górki, no.
Kazali nam pod prąd płynąć, daliśmy radę.
Tak.
Teraz płyniemy z prądem. Będzie łatwiej.
No. A supy przed nami.
No mówię, że z tyłem, kurna.
Ognisko tutaj po prawo. Dzień dobry!
Dzień dobry. Te kiełbaski, te sprawy za...
<laughs>
To najważniejsze.
160 godzina na wodzie. 5. godzina hipotermii. <laughs> Szuwary po prawej, kochanie.
Właśnie, ja od ciebie nie odejdę, jak będziesz mówić trochę tak jak po twojemu, a trochę kochanie. To będę miał wtedy wszystko.
Płyniemy.
Ona kochanie mówi tylko do kamery.
Prawie meta.
Dlatego wy tyle nagrywacie.
<laughs> Mija rok, jak wypłynęliśmy. I równy rok i dopływamy do przystani. No. A ja już taka pozycja, słuchajcie, że mnie z tej pozycji będą musieli wynieść, bo ja zmarzłam, zamarzłam po prostu. Łukaszek, kochanie, świetnie se radzisz.
Jest dobrze, ale jest ciężko.
Tak, jest dobrze, ale jest ciężko. Czekają tam na nas, na przystani, żeby nas stąd wyciągnąć, widzicie? Dopływamy wreszcie, bo mi się tak siku chce, że zaraz się sikam tutaj w tym kajaku. I te nogi mi tak zamarzły w takiej pozycji. No, ale dopłynęliśmy szczęśliwi. Zajęło nam tam rok, kilka razy mieliśmy pod górę, ale było fajnie. Było fajnie?
Było luks.
Luks było.
Polecamy wszystko co zimowe to jest fajniejsze niż w lato.
Tak, polecamy zimowy spływ kajakowy.
Hej, słuchajcie, było hardkorowo. Zobaczcie, co tu się dzieje. Słenka wychodzi, bo zamarzła. Tu na nas czekali przybysze z kosmosu, bo my wyglądamy jak z kosmosu. Wszyscy. O.
Lecę do ubikacji.
<laughs> Masz kamerę.
Było fajnie. Zobacz, jaki masz ten, zamrożone rzeczy.
No.
Jest moc.
To gluty chyba są.
Masz ten klucz, jak chcesz.
Fajnie, powtarzacie?
Chcesz klucz?
Było bardzo fajnie i polecamy. <laughs> Wszyscy są cali i zdrowi. Uuu! Idę do toalety, lecę, bo mnie zimno i siku mi się chce.
Masz tu telefon.
O! Zobaczcie. Mega pozytywnie. I tu już ognicho na nas czeka. Zaraz będą kiełbaski. A ja idę do przyczepki. O, jak mi nogi zrętwiały. <laughs> Minęliśmy rok i dwa razy pod górę.
Bardzo dużo pozytywnych ludzi spotkaliśmy, ale też się lecą jak my.
Ja cię kręcę, dopiero odtajałam. A tu, proszę, niezwyciężone dziewczyny przy herbatce. O, idziemy na ognicho. I żurek. I co? I zamarzł mi mózg. Bo taki mam. Herbatki sobie zrobiliśmy z Łukaniem, zabieramy ze sobą. Także lecimy na ognicho. Bo wam pokazywałam, że już się zaczyna.
Masz dla Łukania.
Smaczne?
Uwaga, przepraszam.
Pyszne, smaczne?
Bardzo dobra.
Pyszny żureczek, nie? Pyszny? Pyszny.
Bardzo dobry.
A, pyszny.
A słyszeliście to, jak przychodzi mój kolega do domu i wychodzi teściowa na rower wsiada, nie? Mówi, gdzie mamusia jedzie? A ona mówi, na cmentarz. A kto rower przyprowadzi?
Kolacja przy ognisku. Inni bania, sauna. Pawełek idzie. Ja do przyczepy. Idę. Pod górę, dlatego tak ciężko. Nie, powiem wam, że chyba dopiero teraz odtajałam. Także kończymy tego vloga i widzimy się w następnym, może już cieplejszym. Pa, trzymajcie się.